Господь з вами, читання святого Євангелія від Луки. Того часу навчав Ісус в одній із синагог у суботу. І ось була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй. «Жінко, ти звільнена від своєї недуги, і він поклав на неї руки, і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу. Є шість днів. У які належить працювати, тож приходьте тоді зцілятися, а не суботнього дня. Та Господь відповів йому і сказав: Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу свого вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день? І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. Слово Господне слава Тобі христе. Drodzy oczy, biskupe Leony, drogi moi współbracia święczenniki, drogi siostry nasi seminarysty, kochani maryjane i wszystkich, którzy przybyli dzisiaj na tę świętą mesu, podczas i modlimy się za świętej pamięci naszego biskupa Jana Niemca. Niechaj Pan wszystkich was obdaruje swoim myrom. Ekce Agnus Dei, to słowo, to motto, jakie Jan Niemiec wybrał sobie jak słowo na swoje biskupskie służenia tu w tej katedrze w Kamienicy Podilskim. Ono nie jest tylko jakimś hasłem, ale ono można skazać dzisiaj z perspektywy czasu Є відображенням повністю його життя. Його життя було постійне проявляння присутності Агенця Божого, цього агенця, який переміг гріх, переміг сатану, але цього Агенця, тоже, який склав жертву. І можемо сказати, що в житті Єпископа Яна Немця дуже конкретно Слово Боже ставало тілом. indywidualnie, tym słowem żył, ale to słowo w jego życiu, w jego słowach, w jego powiedzinci w ono stawało realnością. I to słowo, jakie sągodnie przypadaje na same ce ten idenie, w piąturycznicy, z widłuky, jakie mówi nam pro te, że w synagozie Jezus zobaczył w z 18 18 Duma już duże, duże mocno wpisuje się w życie Suzinia i pesko Niemca. I Pesko-Bian Jemyc miłł ty. Nie tylko jak duchowny, ale jeszcze i dosłuchał wstąpienia do seminarii w parę myśli, winien budu pedagogom, był dużo aktywnym i na sprawdzi był dużo wrazływym na testów widbowych. Podwójca Ewangelia widوكy mówi nam konkretno, że szynka była zgorbłenna 18 roku, to znaczy, ona nie baczyła światła. Ona baczyła tylko to, co było pod nieju. Ona nie miała swobody, nie mogła wyprostować się. Jej brakowało ci jej swobody. I Jan Niemiec, był jeszcze młodym junakiem, tak samo był duże miękko-peryjne tym, tym, co się w Polsce. ich miał się jak zgorblują czy niszczyć jego naród. to mu buduczy studentem, zorganizował wspólnotę studentów. Po tym, kiedy był w zamach na świętego Jana Pawła II w 1981 roku, on zorganizował Marsz proty nasyństwa że my możemy odwrócić się jak coś takie oczywiste, ale w ci czasy naprawdę trzeba było mieć duże, bardzo odwagi, żeby pójty na taki krok, żeby jeszcze przy komunistycznej władzy z ludzi wyjść na wulicy i boroty się za swoją wolność, pokazać tożsamość. Ale on wince miał. Win był na naprawdę dużym były serca. I takim czynem Bóg prowadził go do tego dozrywania. Do tego dozrywania, żeby być dziś no, tym dobrym pastorem, być dobrym swierczennikiem, być dobrym, można skazać, świętym biskupom. To ono wypływało z tego, że on naprawdę dużo, dużo mówił. Dużo często adorował Jezusa. I ta adoracja, te spoglądania, nawet większe. Kto znał Jejpieskupa Jana, to w Jego oczach można było zobaczyć, że ta ludyna kontempluje. On sprawdził był w ludzku, jaka kontempluje. On spoglądał i baczył, wyczuwał obecność. I zawsze, kiedy z Nim można było się, ta posmieszka i oczy, nie miłością co był nadprzyrodni dar jaki win otrzymował własne przez swoje swoje przed Bogiem biskup Jan nie tylko żył słowem ale win również i duże rewno i mocno to słowo prorogłasował rozsudżował ce słowo jego pronekało. Ja trwodnochus fieszczenny ka w Polsi, jaki mnie pytaje, a ten i jan Niemiec win dzisno tak ważko chwory? Jako że tak, dzisno więc duże ważko chory, Bo winny dawno był w jednej parafii i prochorszł w słowo Boże, propowi tak rewno, sorok minut. I my wszyscy siedzieli z witkrytym rotą i słuchali mądrości. I ja zastanawiałam się, jak człowiek z chorobą może z taką rewniścią przegłosować. Ale to właśnie była jego pasja, o tej historia. On tym żył, on tym kormił się, on w tym wzbogacił i pragnął tym dzielić się. I na się. naprawdę dzielił się. Na pewno nie raz wspominam o jego wypowiedzi, konferencji. Jego mądrość, na szczęście, to człowiek była bardzo wielkiej mądrości, inteligencji, jaką on dzielił się. I dlatego i dzisiaj z całą jego odwagą chcę powiedzieć, że on jest darem. darom dla naszej diecezji, darem dla naszej Cerkwy w Ukrainie. Episkopian, tak jak i Jezus, kiedy zobaczył tę kobietę w Цій сина і Він не переживав, чи його будуть осуджувати. Він знав, що відразу почнеться цілий цей процес, що там шість днів маєте, можете робити в цей день, не треба нічого робити. Він розумів, Ісус, що буде, але не дивлячись на все, Ісус кладе руки на цю бідну жінку і дає їй зцілення. Власне, те, що було великим прагненням Єпископа Яна, це виконати волю Бога. On nie przeżywał, czy ktoś komuś się będzie podobać, czy też nie. On nie przeżywał, że ktoś może go odsućwać, czy potem na niego nie tak traktować. Dla niego najważniejsze było podobać się Bogu i ogłaszać prawdę. On był inicjatorem nie tylko za czasów komunizmu w Polsce. Wysiedli, nawet obszary w jego nie robiły, szukały. To znaczy, sobie, jaki win był aktywny, jaka to była ludyna, jaki mała w sobie e, takiej nawet nadprzyrodzonej odwagi. Ale także tutaj, w naszej diecezji, dużo wiele rzeczy zapoczątkowała, Ale nawet kiedy zobaczył zachrozu jaka przychodzi do cerkwy, przez kościół w Niemczech, on był inicjatorem listu do Episkopii w, w, w Niemczech żeby przygadaty. Nie ścielki tam komuś coś te tylko przygadaty. To pownocinne nauczania cerkwi, bo win cerkwo żył. Win cerkwo lubił, Win dla cie Cerkwy witował życia. I te strażdania, jakie go doturknuło, nie mają na думce tylko covid, ale nawet do tego, myśmy znajmomo, że win długi czas likuwał się i co były takie periody kraści, bliż, strażdalsi, mniej strażdalsi, ale win nigdy nie żalił się, nigdy nie narikaw, zawsze pusmichał się, a my znamy, że win duże, silno strażdaw. I myślę, że właśnie to i jest ta dnia. Dia Episkopa, czy Działania Boga przez naszego Episkopa Jana, że on naprawdę był duży dziewem. W jego sercu były zawsze rodziny. On widział, tak jak uczył się Święty Jan Paweł II, że rodzina to jest klityna zdrowego społeczeństwa i duże pielęgnował się o to, żeby ci nasze rodziny w naszej diecezji, w Ukrainie, prepiskopati także, żeby były pod osobliwą opieką. Dlatego, kochani bracia i siostry, my dziś dziękujemy Bogu, bo naprawdę dopiero jakby zaraz zaczynamy odkrywać dla siebie, jakim darem ta kniżka, jaką dziś o Otec Oleg Zharup prezentować dla nas, wszystko jest darem. Ona jest tylko, można powiedzieć, takim fragmentom, takim skorzeniem tego, co zostawił nam Episkopian. Ale to, że i już, że Bóg daje nam tego wielkiego biskupa, abyśmy od niego uczyli się. My wszyscy dzisiaj cierpimy. Może ktoś chce strażdania przyjmuje, tak jak biskup Jan powiedział: To jest mój chrest. I tak jak Jezus brał ten chrzest, ja też go biorę. A my zawsze chcemy ten chrzest brać. Może i dzisiaj jest bardzo sumni, bo nie znamy gdzie szukać prawdy. Biskup Jan zna gdzie. Słowo o chrzqui. I on naprawdę pochylał się nad tym słowem i dzielił się tym słowem. I pysku Jan znał, koły co, jak skazaty, a kiedy ty. Co była osoba naprawdę wysoko i duchowności. Dlatego niechaj win dla nas będzie dzisiaj przykładem do naśladowania. My ze swojej strony mołymy się, żeby Bóg przyjął Jego do Carstwa bo On na Niego zasłużył. Mołymy się. Ale to, że i mołymy się, żeby ten skarb, który po nim pozostaje, żebyśmy go nie zmarnowały, a na prawdę żeby my na prawdę dzisiaj mogli przyjąć tę spadknięcie i ją Niechaj nasz Otencji i pyskobiany spoczywaj w Maryi Chrystowemu, ale niechaj tako żyć się żyć radziciu Agncia, jakiego całym swoim życiem progłaszował. Ekce Agnus Dei. Oś Agnec Boży. Wiczne spoczywania daj Mu Gospody. waju umyry wicznomu. Amin.